Jestem na wakacjach i nie sądziłem, że będę musiał tutaj cokolwiek nagrywać, no ale jak to zawsze ze mną związane są jakieś mniejsze lub większe aferki, no to tym razem wybuchła chyba większa aferka, przynajmniej w waszym odczuciu, bo w moim odczuciu, no to nie jest afera. E, no ale do rzeczy. Oskarżacie mnie o to, że wykorzystałem mm, niepełnosprawnego chłopaka do filmu dla własnych korzyści materialnych. E, co jest gówno prawdą, bo nikt z nas tak naprawdę nie wiedział, że on jest niepoczytalny. Nie jesteśmy lekarzami, żeby stwierdzić, e, czy chłopak jest niepoczytalny, czy e, jest poczytalny. Szczególnie, że zachowywał się w stu procentach normalnie, przyszedł ze swoją dziewczyną i chciał robić zadania. Chciał robić zadania wszystkie po kolei, jakie mu dawaliśmy i chciał robić dużo, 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 dużo cięższe zadania, których my nawet mu nie sugerowaliśmy i odradzaliśmy mu to. I wiadomo, że film jest wyreżyserowany. Wiadomo, że chłopak nie jadł ziemi, bo nie musiał tej ziemi jeść. Tak samo nie jadł gówna, tylko to była czekolada. Film jest w stu procentach wyreżyserowany. Niektóre rzeczy zrobił, ale... Ale również takowe zadania robiły osoby ze składu, e, tak naprawdę. Nawet gorsze zadania robiły osoby ze składu i wtedy nikt nie miał żadnego problemu. A ten chłopak nie przyszedł i nie powiedział, sorry, ale jestem e, niepoczytalny, <laughs> czy możecie ze mną wykonać te zadania. Nie. Zachowywał się w stu procentach normalnie. E, no co prawda zdziwiło mnie to, że chciał robić naprawdę, naprawdę, naprawdę hardkorowe wyzwania, w sensie no chciał jeść naprawdę gówno. E, no już nie będę mówić, co on chciał robić, e, ale myślałem, że po prostu typek jest świrnięty pod takim względem, że zrobi po prostu wszystko. Są tacy ludzie, e, no możecie sobie nawet włączyć film Jackass, e, są po prostu tacy ludzie, którzy lubią robić takie rzeczy. Dlatego no po prostu zrezygnowaliśmy z niektórych rzeczy, e, żeby nam YouTube tego nie zrobił. Ja rezygnowałem z niektórych rzeczy i mówiłem temu chłopakowi, że nie, nie możemy tego zrobić ze względu na to, że to będzie zbyt agresywne i zbyt mocne. Ja rezygnowałem. A wy, no nie wiem, no to jest takie jakbyście... To wygląda tak, jakbyście próbowali mi wmówić, że specjalnie wziąłem chorą osobę do filmu, bo nikt inny nie byłby w stanie tego zrobić za takie pieniądze. No gówno prawda, bo tak naprawdę mnóstwo innych osób zgłosiło się do tego filmu i mnóstwo innych osób chciało zrobić ten film, no ale on po prostu przyszedł na miejsce jako pierwszy, no i po prostu nie szukaliśmy już następnych osób, które wykonałyby dane zadania. Za tą sumę pieniędzy wydaje mi się, że mnóstwo osób, szczególnie w dzisiejszych czasach, znalazłbym do, do zrobienia tego filmu. No i mnóstwo osób również napisało do mnie. No, wynikło jak wynikło. No nie jesteśmy lekarzami, żeby stwierdzić, czy chłopak jest niepoczytalny, czy nie jest, czy jest poczytalny. E, zachowywał się w stu procentach normalnie. E, no nie powiedział nam po prostu o tym. Nasz błąd, że nie sprawdziliśmy. No ale ja nie mam za co przepraszać, bo tutaj oczekujecie ode mnie przeprosin, no ale ja uważam, że, no, że nie mam za co przepraszać, bo nie zrobiliśmy tego celowo. E, no i celowo nie naśmiewaliśmy się z tego chłopaka, tylko byśmy się śmiali, w, jeżeli to by była normalna osoba, czy nienormalna osoba, bo nie wiedzieliśmy o tym.